Hej wszystkim, jestem Lila i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli uważacie, że wyglądam trochę dziwnie, to dlatego, że właśnie przed chwilą nagrywałam e, makijaż festiwalowy, także na co dzień nawet dla mnie to jest trochę za dużo. Włosy także nie moje, doczepione na potrzeby filmu. No i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem. Mianowicie chciałam troszkę porozmawiać o moim niezbędniku letnim, ponieważ niezbędnik letni to był chyba taki mój pierwszy filmik do, dosłownie rok temu, kiedy zaczęłam nagrywać regularnie, także chciałam znowu nagrać coś w tym stylu i pokazać Wam kilka rzeczy. A zaczniemy oczywiście od rozświetlaczy. Mam tutaj takie bardzo fajne rozświetlacze, bez których po prostu ostatnio nie mogę żyć. Jest to Jeffree Star w odcieniu Peach Goddess, ale także paleta Alchemist Kat Von D, w której są teoretycznie cienie, które możemy używać właśnie jako cienie, możemy e, używać ich na cienie, ale także możemy używać jako rozświetlaczy czy na pomadki. Naprawdę zastosowań jest strasznie dużo, także rozświetlacze, rozświetlające rzeczy to jest mój must have. Kolejną rzeczą jest oczywiście kremowe rozświetlanie i kremowe konturowanie. Mam tutaj dwa produkty marki Benefit, w których tak samo ostatnio jestem zakochana i myślę, że zakochana w nich będę przez całe wakacje, ponieważ jeżeli o mnie chodzi, to kremowe, takie rozświetlające wykończenia u mnie w lecie królują zdecydowanie. Nie zapominajmy także o brokatach i pigmentach. Uważam, że jeżeli chodzi o lato, to możemy zdecydowanie szaleć. Ja szaleć będę na pewno, zobaczycie to we vlogach albo różnych filmikach, czy na Snapie. Właśnie dodajcie mnie na Snapchacie, tutaj macie moją nazwę. Możecie mnie także dodać jeszcze na Instagramie, tutaj macie. Także brokat to jest mój kolejny must have, nawet zero makijażu, ale trochę brokatu na powiekach, czy gdziekolwiek już będzie wyglądało super. Jeżeli już o kosmetycznych rzeczach mówimy, to kolejny niezbędnik u mnie to będzie Fix Plus z Maca, który usunie całą pudrowość z makijażu. Można ten produkt używać też z różnymi cieniami, przez co będą wyglądać o wiele ciekawiej. Lata nie wyobrażam sobie także bez suchego szamponu. Mam tutaj suchy szampon z Aussie, ostatnio mój ulubiony. E, lubię go przede wszystkim za to, że właśnie ja mam ciemne włosy, a on nie jest w ogóle widoczny, nie zostawia takiego szarego, białego koloru na włosach. Także ja serdecznie Wam polecam i jest to festiwalowy suchy szampon, więc na festiwal go zdecydowanie na pewno zabieram. Oczywiście pachnące mgiełki do ciała. Mam tutaj mgiełkę Sheer Love od Victoria's Secret. Uwielbiam ją. Pachnie przepięknie taką różą połączoną z lilią. Naprawdę przepiękny zapach i u mnie idealny na lato od tamtego roku. W tym roku także będę jej używać namiętnie. No i oczywiście różnego rodzaju dodatki. Mam tutaj moje ulubione ostatnio, czyli chokery, niezmiennie, bezustannie od paru lat. I takie wielkie, okrągłe, srebrne Kolczyki, ostatnio kolczyki w kształcie kółek, coś pięknego i noszę bez przerwy. Przedostatnie rzeczy, które mam Wam do pokazania, to oczywiście fajne, śmieszne okulary. Moje są zero U V i je uwielbiam, myślę, że wyglądają na maksa ciekawie. I kolejne super różowe, także takie dwie pary mam Wam do pokazania. Ulubione. A ostatnie rzeczy to stroje kąpielowe. Mam coś takiego na kształt stroju kąpielowego lub body, noszę to normalnie pod spodnie. To akurat jest ze stronki Fashion Nova. Mam też przepiękne w żółtym kolorze, już widzę ten strój kąpielowy i do tego te żółte okulary. Coś wspaniałego. Więc tutaj mamy taki top tubę, a do niego takie na maksa wycięte i na maksa wysokie majtki. Superowo wygląda. Na pewno zobaczycie na zdjęciach na Instagramie. I ostatnie moje ulubione, które będę nosić cały czas, jest jednoczęściowe i tutaj z przodu mamy takie sznurowanie. I to były moje niezbędniki. Koniecznie dajcie mi znać na dole, jakie są rzeczy, bez których wy nie możecie się obyć, jeśli chodzi o lato. No i to by było już na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!